Popatrzcie, moi widzowie, zobaczcie, co to jest fajnego zrobione. Tutaj jest taka akcja pani, która, której na sercu leży dobro lasu, żeby nie śmiecić. Ona tu wszędzie takie worki poustawiała. Akurat jest przy mnie, ale nie chcę być na, na filmie, więc trzeba to uszanować. I zobaczcie, co ona tu poukładała. Ein Hase ist überraschend in meiner Nachbarschaft gezogen. Findest du ihn? Hase. Gdzie jest ten Hase? Czyli zajączek. Fajne rzeczy, ale zobaczcie, co tutaj jeszcze jest. Akurat ja ją spotkałam, a ona mi powiedziała, że ona nie chce być, bo e, wiecie co? To, e, to jest taki program. Just, aha, to jest jak gdyby Hochzeit, czyli ślub ptaków, widzicie? Papagaj i w ogóle, no zrobiła takie fajne rzeczy tutaj, bo fenomenem tego jest to, żeby ludzie nie wiedzieli, kto to robi, ale też zainteresowali się, dlaczego to jest zrobione i jak to jest właśnie, żeby ten las był dla nas takim ważnym czynnikiem, żebyśmy go szanowali, nie śmiecili. Świetna idea. Und wo noch? Sind noch andere Sachen und nur die zwei?
Aber nehmen Sie nicht.
Nein, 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 ich nehme, nehme ich sie nicht. Ich nehme mich.
Gut, ich möchte nämlich nicht.
<laughs> Ja.
Äh, ja, darf ich Ihnen gleich zeigen?
Ja, genau. Wir gehen. Gehen Sie vorne oder wir müssen da gehen?
Da.
Okay, dann mache ich so. Gut.
Dauert aber ein bisschen.
Ja, das macht nicht. Ich mache.